Witamy, witamy. Zasłoniłaś koziołki. O, teraz widać. Czyli gdzie jesteśmy? W Poznaniu? Nie. W Mikołowie. <laughs> W Mikołowie jesteśmy. Jak widzicie, jeszcze choinki stoją. A powoli się coś, powoli się coś rozkręca, także pochodzimy, pooglądamy, coś nagramy. Może coś się uda fajnego kupić. Może jakieś tułowice wpadną. Ostatnio się udało, także kurczę, lecimy po stoiskach. Ładny sękacz. Zaczniemy od mosiądzu. I tutaj przejdziemy na filiżaneczki.
Ta niebieska też jest ładna.
Mm-hmm.
Mamy taką zagwozdkę. Dziękuję. Dzięki, miłego dnia.
Mm. Niesamowite rzeczy.
Ile te noże są?
Te noże, po dwieście.
dwieście złotych. A Ola została koło Edyty. Pozdrawiamy przy okazji.
A wyślę ją, niech zobaczę sobie.
Pan będzie na YouTube to wrzucał?
Aha.
Na YouTube?
No. Ile ta torebka?
Tą par... Tą par... A to od kolegi jest. Darek.
Ja później przyjdę. Pięć dych. Super.
Tą parkę pan jeszcze złapie. Tą parkę. Bluzę, bluzę, bluzę. Widzi pan tą bluzę?
Aha, o kurczę, panie, nie widziałem.
Ale nie, ta bluza wojskowa, wojskowa.
Hmm?
Naprawić, podszyć.
Rarytasik.
Tak?
No.
Ja się nie znam, wie pan, na militarce to ja jestem zielony jak ogórek.
Mówię właśnie, no to jest naprawdę...
Co to jest?
To jest parka tak zwana. To jest dwustronna bluza w
Parka, tak?
Też złotówkę, tak.
kamuflażu.
Mhm.
Tylko mi się tam nie mieszczą w pudle po prostu.
Ja mam ładniejszą.
Hmm?
Tak, ty masz ładniejszą, bo ty masz taką specjalistyczną. Ty masz po tej ciężkiej pracy.
Mhm. Okay.
Dostałeś. Nie kupiłeś.
Tej to furman kartofle rozwali.
Co?
Tej to furman kartofle rozwali.
Tyś, tyś na pewno furmana zrzucił z furmanki i żeś przejął jego funkcję. Razem z tym.
Jadą po mnie, uciekam. Dzień dobry. A jakie piękne filiżanki. Kto jest producentem?
Ręcznie malowane, dziewiętnasty wiek.
Kto to?
Mówię, ręcznie malowane, dziewiętnasty wiek.
Nie ma sygnatur.
Mają już sto dwadzieścia sto czterdzieści lat.
Mhm. To, to śląska porcelana jest, prawda?
Skąd?
Śląska porcelana tutaj. Mhm. Bardzo ładne. To też jakiś staruszek.
Sececja.
Piękny. Tułowice przedwojenne.
Skąd?
Szukam filiżanek z tułowic przedwojennych.
Nie ma.
Nie ma pan.
Tu widziałem talerz łowić chyba, bo pisało T P M w tych kartonach tutaj.
Aha, zobaczę.
Ale taki technicznie, malowany oczywiście, technicznie taki średnia klasa.
Mhm, okej. Dziękuję bardzo. Kawał sprzętu, kawał akordeonu. Coraz więcej, coraz więcej tego tematu. Że przywożą chyba ze wschodu. Tak samo jak ikony.
Tu są takie wypaśne kartoniki u tej pani zawsze. Tutaj naprawdę ciężko się przecisnąć, ale towar, towar to tutaj jest naprawdę fajny. W porównaniu do tych kartonów takich, no powszechnie, że gdzie praktycznie wysypisko, no to tutaj, tutaj jest fajnie. I z tego co pamiętam, to pani też się wystawia w Pszczynie, także piękna ta owocarka. Piękna ta owocarka, ale chyba była droga, dlatego żeśmy jej nie kupili. Jak to mówię, jak coś jest piękne, to musi kosztować, nie? <laughs> Ząbkowice.
Dzięki bardzo. Ale tak, już tamtą wszystko użytkowałam, a to stoi z boku, z boku. Ja kurde, spróbuję. Dzięki. Mam nadzieję, że te same talerzyki kiedyś znajdę. Gdzieś znajdę? A, nie wiecie. To szukam.
Bolesławiec. Ładniutki. No o, o, coś tu jest, coś tu jest. Coś tu jest. Ja pierdzielę. No to już oglądamy. Ale strzała walnąłem. Dobra. Ile to trio? Trzy stówki? Tak tanio?
trzysta złotych, tak, trio. Dzień dobry. Cześć. Yy, widziałeś może kiszę? To jest
Tak tanio. To ja zostawię.
Ładne to.
Bolesławca.
Mm, rura mi wymiękła. Rosentalek. To piękne.
Idziemy tu? Bajeczki możemy pooglądali. Kto tu rządzi?
Może mi pan dać pięć dych, ale musi pan szybko uciekać.
Aha.
<laughs>
To za dwie dychy panu.
Dobra, dawaj pan dwie dychy i pan uciekaj.
No.
<laughs>
O, kto tu rządzi? Kto tu rządzi?
Nie wiem, czy tam...
Ile to?
Tak, to. Kawał zegara. Ładne odłamki.
Nie, jeszcze zaskoczyli mnie też wczoraj troszkę.
Co powiecie na takie obrazki? Do warsztatu w sam raz, nie? O, taki, taki klimacik mi się podoba.
Pani idę, tylko ja wezmę reklamówkę. Słucham?
Pani ma tutaj ceny na szkiełkach, też super.
O, są. To nie, mam fajne reklamówki. Ja to tylko tak, tylko nie wiedziałam, gdzie, gdzie wcisłam, nie? Proszę bardzo.
Już tam do pani biegnę. Ja chciałam te cztery. Da pani dyszkę do tego. Właśnie mam tylko tak.
No i wbijamy na kartoniki z powrotem. Kartoników dzisiaj trochę jest. Trio z Bogucic.
Ile za to?
To są K P M od dołu użytkowane, nie? Po pięć złotych. To są stare K P M-owskie, nie ma spodeczek. Ze spodeczkami mam bardzo fajne, z tego kompleciku. Filiżanka z talerzyczkiem, dziesięć złotych. Fenomenalne. I też malutkie, nie? No to ma pan stare K P M-ki, nie? To jest chyba nawet przedwojenne z tego co kojarzę po sygnaturze.
Z Tułowic jakieś filiżanki?
Tułowice chyba na chwilę obecną nie mam nic.
Ale przedwojenne te, Tilowic, nie?
Tilowic nic.
Nic nie było. Mhm.
Ostatnio w ogóle miałam piękną filiżankę z Tułowic przedwojenną. I se kawkę z niej pija, piłam często, nie? Tam w domu i koty mi stukły. Jak się, ja no po prostu siedziałam i płakałam nad tym.
Ała.
I to właśnie w zeszłym tygodniu tam. Moja ulubiona. Już nie znajdę najpewniej takiej samej.
Ciężko będzie.
Będzie ciężko.
Mm.
Ale z drugiej strony rzeczy muszą nam służyć, nie?
Tak.
Tylko sobie zapomniałam schować przed
<laughs> Mm.
To są radzieckie, nie?
Radzieckie to jest, tak? Właśnie ta sygnaturka z takim jelonkiem. Ciekawa.
A to będą ukraińskie, myślałam, że radzieckie.
Staruszka.
Nie,
Chyba lubiana. Z K P M-ik, ten co tutaj pan oglądał przed chwilą.
A widzisz.
Polski jeszcze przedwojenny Wałbrzych.
Bo ja wiesz, ja się ubieram czterdzieści trzy warstwy. To jest mnie tutaj tak dużo, że mnie ciężko przeoczyć, nie?
Idziemy dalej. Szkiełka z P R L u.
Ciekawa sprawa po prostu.
Tak, no ale to, to, to już musi być.
Mówię, to tu wkręcić w lód, czy tam tak.
To już musi być amator.
Do skały, czy tam celotka, to musi być pewne. No i ten młotek się używa do tego, żeby tu wbijać, nie?
Kurczę, sama klasyka.
To już musi być konkretny klient.
Tak, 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 to jest.
Te kasety magnetofonowe w jakich cenach pan ma?
Znaczy te są po dziesięć złotych, a tamte są po pięć.
Mhm.
Znaczy te, bo to jest tam, no tam Telsi są, y, Leno, znaczy ten, Presley.
Mhm. No widzę, widzę, widzę. Sama klasyka, kurczę. I Jean-Michel Jarre. Mhm. Super. Co miesiąc pan jest?
No, zależy.
Jak pogoda pozwoli. No wiadomo.
Tak, tak. Ja pana chyba tak o, kojarzę z tego, z YouTube'a.
Tak? Miło mi. <laughs>
No to chyba kopami się zajmuje, nie?
Tak.
Tak, tak.
Wykopki i targi staroci. Teraz.
Super.
Ja, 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 ja sobie pozwolę.
Tak, już baterie słabe.
A co śpiewał? Aha. Dobra, dziękuję bardzo. <laughs> To tutaj pan ma fajnego jeszcze zegareczki, wpineczki. Ale te zegarki cykają. Nie wiem, czy słychać? Ja bym nie zasnął. No. Taką mi się udało kiedyś wykopać. No, Edytkę słychać. Elbląg.
Co tu jeszcze fajnego?
W Warszawie byśmy opisali go, nie? Na ekspertyzę, nie? tysiąc dwieście złotych powiedział mi gościu.
Tak? A i dla mnie pięćset złotych. Jak ktoś by był chętny, to, <laughs> to kupię. <laughs> Piękny jest. Przepiękny.
Dalej. A ja będę do ciebie dzwonił za niedługo. Żebyś mi podpo- bo ja wiem, że ty nie masz czasu ani nic, ale żebyś mi tam pod, podpowiedział po prostu, nie? Ale ten to żebyś do ciebie mógł posłuchać też.
Skądś was kojarzę? Skąd?
Możliwe, że Bytom.
Bytom, tak? Aha, faktycznie.
Bytom, Dąbrowa, Pszczyna, Częstochowa.
No tak. A ten gościu wiecznie, tak, wiecznie taki sztywny?
Słucham?
On cały czas taki sztywny?
Aj, mało mówny co.
Małomówny, nie? A, ale pieniądze umie liczyć, wystarczy. Hmm.
Napisała, że ona nie chce. My ją zostawić jako sośnicka serniczka. Ja tu za tobą bardziej.
osiemdziesiąt złotych. Super towar. Ale jesiotry fajne.
A żarówki będzie zmieniał?
Widzisz, za to ją muszę jakbyś daleko, daleko się
Mm.
Tak, na staro, kupuję.
podbić. Lecimy do domu.
Także miło spędziliśmy dzień. Była piękna pogoda, kurczę, udało się.
Tak, dzisiaj, dzisiaj tak, pogoda była super, było fajnie, także już spoko.
Tak, słoneczko świeciło, fajnie.
Lecimy do domku na obiadek, na kawkę. Pa!
Pozdrawiamy.
Pa!
Do następnego.